Czy próbowałeś kiedyś patrzeć na świat czystym spojrzeniem? Nie naiwnym, nie pozbawionym myśli. To spojrzenie świadomego nosiciela wyższego ducha w sobie. To ten, kto siłą woli oczyszcza własną energię tak mocno, aby duch harmonii i spokoju mógł przejść w świat przez niego, bez zniekształceń, bez domieszek, bez szumu osobistych pragnień i lęków. W takim stanie twoje oko i świadomość stają się placem bez ingerencji osobowego. Tylko czysty kanał, tylko obecność. I wtedy przestrzeń oczyszcza już nie człowiek, oczyszcza siła, która przejawia się przez niego. Ty po prostu patrzysz, a rzeczywistość zaczyna się zmieniać. Chaos cichnie, ciemność traci moc. Przestrzeń przebudowuje się pod jakość światła, które przechodzi przez ciebie. To jedno z najbardziej niewidocznych, ale najpotężniejszych źródeł transformacji w świecie.